W środowe popołudnie szesnastego września zapaliło się składowisko odpadów przy ulicy Radocha w Sosnowcu, tuż przy granicy z Mysłowicami. Nasi sąsiedzi, podobnie jak my, borykają się z problemem nielegalnego składowania nieznanych substancji przez prywatnego przedsiębiorcę na wydzierżawionym mu terenie. W Sosnowcu doszło do pożaru. Czy Mysłowice mają się czego bać?
Pożar w Sosnowcu ukazał ogrom niebezpieczeństw, jakie czyhają na nas, jeżeli chodzi o złożone odpady niebezpieczne na Brzezince. W tej chwili jest ogłoszony dialog konkurencyjny. Czekamy na firmy, które zgłoszą się do wywozu odpadów z Mysłowic.
Ministerstwo Klimatu i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska zobowiązały się dofinansować usunięcie odpadów z terenu naszego miasta kwotą sześćdziesięciu milionów złotych. Kolejnych dwadzieścia milionów złotych możemy pozyskać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Koszt całej operacji to około stu dwudziestu milionów złotych, dlatego miasto musiałoby wyłożyć czterdzieści milionów złotych z własnej kieszeni.
Niestety tych pieniędzy nie mamy, nie ma możliwości, żeby takie środki zgromadzić, więc zwróciliśmy się o pomoc do rządu i czekamy teraz na decyzję Rady Ministrów.
Na sosnowieckim składowisku znajduje się około tysiąca ton nielegalnie gromadzonych substancji. Przy ulicy Brzezińskiej w Mysłowicach jest ich osiem razy więcej. Mierzymy się więc z problemem na dużo większą skalę. Procedury, by pozbyć się niebezpiecznych substancji, przeciągają się, dlatego miasto stara się doraźnie w miarę swoich możliwości zapobiec zagrożeniu.
Są podnoszone płoty od strony ulicy Dworcowej, jest monitoring wizyjny montowany w tym miejscu.
W rejonie ulicy Dworcowej Brzezińskiej służby mundurowe prowadzą też wzmożone patrole. W czwartek rano strażnicy miejscy zauważyli, że z jednej z plastikowych beczek na składowisku unosi się dym.
Aby dokładnie rozpoznać, z jakim rodzajem zagrożenia chemicznego mamy do czynienia, potrzebne było zadysponowanie samochodu rozpoznania chemicznego, który po przybyciu na miejsce poddał tę zawartość tej beczki analizie. Ustalono, że jest to prawdopodobnie chlorowodorek aminy, który wchodzi w reakcję z wodą. Prawdopodobnie ten pojemnik uległ rozszczelnieniu, woda dostała się do środka i zaczął on reagować z tą wodą.
Strażacy zneutralizowali ten i kolejne znalezione wycieki, ale tak naprawdę ani w Sosnowcu, ani w Mysłowicach nie wiadomo, jakie substancje znajdują się w pojemnikach. Miejskie służby mają jednak opracowany plan działania na ten najczarniejszy scenariusz.
Tam został stworzony plan ewakuacji, który zakłada, że służby przez megafony nadawałyby komunikaty o tym, jak mają się zachować mieszkańcy danej dzielnicy, czyli o pozostaniu w domach, zamknięciu okien i stosowania się po prostu do komunikatów głosowych.
Mysłowice są w trakcie pozyskiwania środków i wyłaniania w dialogu konkurencyjnym firmy, która pomoże nam pozbyć się odpadów. Sosnowiec ma tę drogę jeszcze przed sobą, ale miast borykających się z takim problemem jest w Polsce więcej. W wielu miejscach środowe wydarzenia z Sosnowca z pewnością staną się impulsem, by zacząć działać i ukrócić ten przestępczy proceder.